To był jeden nekromorf, ale już go zabiłem na końcu poprzedniego streamu. Została po nim tylko... E, <laughs> tylko mop po nim został, to będzie jedyna. Okej, już wiedziałem, no. O, hej, witam cię. To czarne dziecko! A tam jest obok mnie drugie, bo słyszę je. Dużo energii plazmowej, nie będę narzekał. To? Ej, widać to przez ścianę, what? Tak nie powinno być, mi się wydaje. Dobra, i zaraz odezwie się ten doktorek, nie?
This time, there will be no escape for you, my friend. You have been most resourceful up until now, but my creation is free, reborn in the fierce heat of life itself.
O.
And now,
<laughs> Moment. <laughs> Chciałem się tylko napić. Dobra, jestem w tym momencie chyba bezpieczny. O, niech go po prostu piorun trzepnie. O nie, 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 on mnie teraz zjada! Ulecz się, ulecz się, ulecz się, penisie. <laughs> Mój czarny księżnik. Jezu, co, coś mnie właśnie chce zabić. Jezu, wiedziałem, wiedziałem, że tu będzie nietoperz. Infidel. O, tu chociaż jest jakiś wentylatorek jeszcze. To co, zostawimy to <laughs> fotelem. Brzmi rozsądnie. No, <laughs> jestem bezpieczny, zamknięty za ścianą. Jezu, ale on sapie. O, wskoczył. Wyjdzie tutaj. <laughs> Jestem dostosowany, jak zapierdzielał śmiesznie. I co, to od razu będzie wiedziało? Yeah. Marker. Piękna muzyka.
Delivering cargo shipment gate two.
Wow.
Kinesis module removed.
Dobra, miałem chwilowe... O! <laughs> Nie dobrze. Dziwi, że marker wzbudził takie zainteresowanie. Aha, przepraszam, bo wy jesteście ci silniejsi. E... Trochę nie wziąłem tego pod uwagę, przepraszam, nie doceniłem was. Wow. O, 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 o. Co? Przez moment... Dziwne to było. Stracił głowę. Tam idzie jeszcze grubol, tu jeszcze dziecko po prawicy mej. Ech, unik nie wyszedł coś mi. Teraz przyjdzie pan, kurde, zdenerwowany. Dzieciak. <laughs> Dostał bryjca i tyle. Po zabawie.